9 maja 1987 roku w Lesie Kabackim, około 5 km od lotniska Okęcie w Warszawie, rozbił się samolot Ił-62M o nazwie Tadeusz Kościuszko. Samolot leciał z Warszawy do Nowego Jorku. Śmierć poniosły 183 osoby, w tym 11 członków załogi. Krótko po starcie z Warszawy na wysokości przelotowej doszło do eksplozji wału turbiny silnika, co spowodowało oderwanie fragmentu silnika, uszkodzenie instalacji hydraulicznych i wybuch pożaru w tylnej części kadłubu. Kapitan Zygmunt Pawlaczyk podjął decyzję o zawróceniu i próbie awaryjnego lądowania. Niestety ogień zniszczył układ sterowania i samolot utracił kontrolę, rozbijając się w Lesie Kabackim. Wadliwa konstrukcja wału turbiny, która prowadziła do jego zmęczenia i pęknięcia, oraz brak czujników wykrywających pożar w tylnej części samolotów przyczynił się do katastrofy. 14 marca 1980 roku, 950 metrów od progu pasa lotniska Okęcie, samolot Ił-62 imienia Mikołaja Kopernika rozbił się, gdzie śmierć poniosło 87 pasażerów, w tym 10 członków załogi. Samolot podchodził do lądowania po locie z Nowego Jorku. W czasie schodzenia do lądowania zerwał się wał turbiny w lewym silniku, powodując zniszczenia sąsiednich elementów i uszkodzenie powierzchni sterowych. Pilot próbował awaryjnego lądowania, ale samolot spadł tuż przed lotniskiem. Rozbił się w zamarzniętym stawie, zapalił i rozpadł na części. Podobnie jak w katastrofie w 1987 roku, zmęczenie materiału i konstrukcyjne wady wału silnika przyczyniły się do katastrofy. Katastrofa lotnicza polskiego samolotu wojskowego, do której doszło w Smoleńsku w sobotę 10 kwietnia 2010 roku o godzinie 8:41 czasu środkowoeuropejskiego. Zginęło w niej 96 osób, wśród nich prezydent Lech Kaczyński z małżonką Marią Kaczyńską, wicemarszałek Sejmu i Senatu, 18 parlamentarzystów, dowódcy wszystkich rodzajów sił zbrojnych, funkcjonariusze Biura Ochrony Rządu, pracownicy Kancelarii Prezydenta, szefowie instytucji państwowych, duchowni, przedstawiciele ministerstw, organizacji kombatanckich i społecznych oraz osoby towarzyszące, stanowiące delegację polską na uroczystości związane z obchodami 70. rocznicy zbrodni katyńskiej, a także załoga samolotu. Podczas podchodzenia do lądowania w gęstej mgle i złych warunkach załoga zeszła poniżej minimalnej wysokości, nie widząc pasa. Samolot zahaczył o drzewa, stracił skrzydło i rozbił się o 300 metrów przed pasem startowym. Błędy załogi, presja na wylądowanie mimo fatalnych warunków pogodowych, niewystarczająca współpraca z rosyjskimi kontrolerami lotów, błędy proceduralne. Niektóre raporty podkreślają także niedociągnięcia w wyszkoleniu i przygotowaniu załogi.